No dobrze, tak myślę, jaki tytuł dam temu filmowi. Na pewno to będzie coś w tym stylu. Mistrz kierownicy ucieka przed kotem prezesa. Gdyby mnie oczywiście gonił ten kot, no bo prezes wiadomo, chodzić już być może nie za bardzo, to wyślę kota, swojego kota, żeby kot mnie gonił, więc to jest Mazda MX-5 Skyactiv Technology, więc to jest taka malutka maszyna. To jest taka malutka maszyna Mazda. Malutka maszyna. Więc dajcie mi, kochani, znać, czy taką maszyną bym uciekł skutecznie przed kotem prezesa. Gdyby kot prezesa, ten kot będzie z Żoliborza chyba lub no z jakiegoś innego miejsca. Ciekawe, czy bym uciekł skutecznie przed kotem prezesa, mając taką Mazdę tutaj przy sobie. Oczywiście na jakiś taki kolor zielony chyba bym ją przemalował, żebym dla kota stał się bardziej niewidzialny, gdyby co. Taka fajna Mazda. Ale myślę, że jak na jakiegoś jednego starszego pana i jego kota. Ciekawe, ile ten kot ma lat, bo jak stary kot, to być może już nie chciałby mnie gonić. To taka Mazda by chyba starczyła, żeby skutecznie zwiać temu kotu z Żoliborza, gdyby ten kot chciał mnie gonić. Dobrze, fajnie wygląda ta maszyna. Taka sobie Mazda. Dzięki.